sto trzynaście plus jeden, kod czwarty do ostatniego
Jest kod czerwony cały czas.
trzydzieści dziewięć plus jeden, dziesięć pięć na dziesięć siedemdziesiąt dwa ulicy Heritage Way.
osiemnaście plus jeden, przeprowadzamy kod szósty na Chevrolet Silverado,
Nie będę, nie będę poznawał Marketa, nie mam
osiemdziesiąt trzy sześćdziesiąt jeden na L G Avenue.
Mm. Silnik proszę zgasić, wszystkie szyby w pojeździe wybulić.
Zgaszony jest, Zgaszony i szyby są na dachu.
Dawaj, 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 dawaj.
Fantastycznie. Są w ogóle jakieś szyby w tym pojeździe?
Pomagamy, pomagamy.
Tak, są na
Poszukiwane Silverado miał rejestrację X O N trzy siedem dziewięć.
Mhm. Czekaj, to jest Abdul Abu Dhabi.
Pierdolę.
Sprawdź go w bazie danych.
O!
No auto jest na Abdula przecież tu hedzie.
No w sumie tak.
Ja mam z tobą klucze tylko.
No jest Mateusz.
A no tak, bo Brabus jest na ciebie.
Brabus jest.
Zielony jest? Abdul Abu... Abud. Abud Habi.
Są dwie osoby o takim samym nazwisku, obie są zielone.
Dobra, w porządku. Dobra, kierowca nie wysiada z pojazdu, pasażerowie również. Dobra, czołem kierowcą, mój numer oznaki zero dwa, zastępca szefa policji Skowroński, dokumenty proszę. Do kontroli.
Pewnie.
Jedzie pan w tym momencie.
I ubezpieczonko. O, czyli ten, zero dwa chyba, no nie?
trzydzieści dziewięć.
Tak, ostatnio przynajmniej mówili, że ty albo ten drugi, kurwa. O nie, Cherry to by wyszedł z pompą.
Nie, nie, nie. Ten, nie, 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 ten to mi siedemset siedemset wie, bo za to, że nie wiem, mam kapelusz na głowie.
Dobra, pan Dawid Ellison, tak? Zgadza się?
David tam był literówka, no.
Pan Dawid David. Dobra, w porządku. Pan oczekuje w pojeździe.
A, to
No unlucky wyszło.
trzydzieści dwa plus dwa, dziesięć, pięć na dziesięć siedemdziesiąt dwa na
Kurwa, nie mogę przeczytać.
No ja też muszę sprzedać pana, czy ja kapelusz ściągnę, kurwa, farbą się ujebałem.
Przekroczenie prędkości w mieście. Skowroński. Skowroński. Skyo... Skowroński. Dobra, witam ponownie, panie Davidzie. Dzisiejszym dwanaście tysięcy dolarów mandatu.
No,
Przekroczenie prędkości w mieście. Zdejmie pan tą maskę z siebie.
Ja ten, przyciąłem ryj, wiesz? Nie mam maski.
Dobra, to pan na razie siedzi nieruchomo. Dobrze, ręce chcę widzieć na kierownicy.
Los. Los.
Bez tej maski. Dobra, panie Davidzie, podam panu teraz tablet z rysikiem, aby piszeć czytelnie imię i nazwisko w lewym dolnym rogu.
Los. Już
dwanaście tysięcy dolarów amerykańskich mandatu za przekroczenie prędkości w mieście. Skończy pan ciąkać.
Ej, to i tak lepiej niż tamta laska ostatnio. trzydzieści tysięcy.
A jak tam w ogóle szef i pani kadet? Powodzi się, czy znowu pokłóceni?
O, bez kit. Kto to ciumka?
No kurwa ten tuchet.
Kurwa, jakie to są zwierzaki jebane.
Proszę.
Datę proszę dołączyć. dziesiątego lipca.
A, oczywiście. Proszę.
Za to bym go do więzienia wpierdolił.
A kto to w ogóle ciumka, kurwa, tak for real?
Policja może obok.
A, to zjeby obok.
A, no.
Te Polaki najgorsze.
Dobrze, dziękuję za współpracę, panie Dawidzie.
A, no, miłego, dziękuję.
Może pan wjechać w miejsce interwencji w momencie, w którym zgaszę sygnalizację, świetne.
Pewnie.
A dokumenty pan odda?
Do widzenia.
Przydałyby się.
Dokumenty? Tak, jak najbardziej.
<laughs>
Proszę bardzo.
Proszę, dziękuję, miłego. Ja tu postoję jeszcze.
Muszę się przetrzeć.
Ta, słyszę. Słyszę go ryja, chce przetrzeć.
O, łatwo.
osiemnaście plus jeden, kod czwarty do kodu szóstego.
Bo ryja.
Powrót do patrolu.
Nie, strzelnicy nic się nie dzieje. To takie dźwięki z G T A już, wiesz? Cześć, Igor. Kurwa, co to są za ludzie, to ja nie wytrzymam po prostu z nimi.
sto trzynaście plus jeden, dziesięć pięć na komendę Mission Row.
I tak było w miarę dobrze.
No przynajmniej z pojazdu nie wysiadali. Nie robili aż tak tego, ale ten, co tam ciumkał, to... Przysięgam, że takiego to naprawdę.
Dzisiaj zatrzymałem takiego jednego pana w Porsche. To średnio co trzy sekundy pasażer, co średnio co trzy sekundy wołał halo, nie? To myślałem, że nie wytrzymam w, przy tym kodzie.
Hmm. To w momencie, w którym nie wykonuję twoich rozkazów,
Lima trzydzieści dwa plus dwa, dziesięć dwadzieścia trzy na Great Ocean Highway na dziesięć siedemdziesiąt dwa.
w momencie, w którym nie wykonuję twoich rozkazów, to takiego możesz zatrzymać nawet i zagrozić mu karą więzienia, bo to jest kodeks karny.
No tak, tylko nas było wtedy na służbie sześciu, a zanim co jeszcze dwa Silveradów oddali, także wolałem nie ryzykować.
sto trzydzieści jeden plus jeden osiemdziesiąt pięć na komendę Y.
Aha, rozumiem. Nie powiem mi tego ojca, bo to jest wyjście z roli.
Ogółem swoim dwadzieścia. Goły. Czeka.
dziesięć dziewięć zero dwa z numerem odznaki.
Panie zero dwa, mam takie pytanie, da radę coś zrobić z tymi G P S-ami, żeby tak często ich nie wyrzucało?
Wiesz co, to jest coś, co mnie gryzie od samego początku mojej kadencji tutaj, ale no nie wiem.
sto dwadzieścia dwa plus jeden, kod szósty do Boxvilla, końcówka rejestracji sześć osiem cztery siedem, e, nasze dziesięć dwadzieścia Eclipse.
Zgłosi pan zero Gamer siedemdziesiąt cztery, zgłoszenie centrali.
Nic tu nie ma.
Kod siódmy na nasze dziesięć dwadzieścia, potrzebujemy pięćdziesiąt osiem.
Pozycja.
Downtown Vinewood, koło komisariatu. Kod siódmy na nasze dwadzieścia.
sto dwadzieścia dwa plus jeden.
osiemnaście plus jeden, dziesięć pięćdziesiąt pięć, dziesięć dwadzieścia.
siedem na równi.
sto dwadzieścia plus dwadzieścia pięć na komendę Vinewood.
Osoba, która wyszła z pojazdu, miała przy sobie broń.
sto jedenaście dziesięć jeden osoby w różowym Silverado mają broń. Są ręce. Pierdolę, co jest?
No, sorry. siedemdziesiąt osiem plus dwa przejmujemy U jeden.
zero cztery, czy w pojeździe znajdowała się broń?
Jedzie w kierunku północnym przy, zachodnim, przy komendzie Vinewood.
Uważajcie, są radiowozy tutaj na miejscu.
Idziemy w kierunku północnym na Elgin Avenue.
osiemnaście plus jeden przejmujemy U pięć.
zero cztery neguję wystarczająco jednostek.
dziesięć cztery.
Pojazd zawraca.
Za chwilę tam dojedzie więcej radio, więcej tych, tych pojazdów.
Idzie w kierunku Sandy.
Na sto procent. To nigdy się nie kończy tak, że ścigamy jedno Silverado i łapiemy, łapiemy jedno Silverado.
Nie, no to się stawia się jakiś Silverado, Humvee.
Zgadza się.
Straciliśmy go z pola widzenia.
sto jedenaście do czterdzieści.
Zgłaszam.
Podejść tutaj na dół radiowozu, nie wejdziemy pod górę.
zero cztery dziesięć osiemdziesiąt dwa za różową Silverado.
Foxtrot sześćdziesiąt trzy
dziesięć dziewięć do dziesięć jeden mamy dwóch zatrzymanych w
Jak oni mogli stracić te Silverado?
sto dwadzieścia plus dwadzieścia pięć na komendę Vinewood.
Nie wiem, tym bardziej, że U jeden, U dwa i U trzy to były Explorer,
jedenaście plus dwa, dziesięć pięć zatrzymany na komendę Vinewood.
zero cztery plus dwa, dziesięć pięć komenda Vinewood, Radiowozu.
Aha. Trzy Silverado.
Tak, bo tutaj kokaina z prawej.
Kokaina?
Mhm. Prze, yy, przórka.
W porządku. Zjeżdżamy stąd w takim razie, jest to zbyt niebezpieczny. G P S-u znowu nie widać, ja pierdolę.
trzydzieści dwa kilo
Dobra, przydziel sześćdziesiąt sześć do nas do patrolu.
zero zero do sześćdziesiąt sześć.
sześćdziesiąt sześć zgłasza.
E, połączy się z osiemnaście i zero dwa do patrolu. E, osiemnaście plus pięć e, na komendę Miszoru.
dziesięć cztery oczekuję.
Shadery jakie? Natural Vision Evolved. Mam. Powiem po aktualizacji, nie można polskich znaków pisać, okej. No w sumie może to i lepiej, bo i te wszystkie inne chińskie też zostaną wypierdolone.
Dopisałem sześćdziesiąt sześć do nas. A tego samochodu tutaj można wybrać, to zaznaczyłem, że Explorer, bo w sumie podobne.
Dobra, w porządku.
Jak nowa baza danych jest robiona, to tam to raczej by pan mógł przekazać, żeby tam jednostki zaktualizował dostępne.
Mhm.
Bo tam w obecnej bazie na przykład nie ma jednostek na R.
W porządku. No to będzie wszystko zmienione z czasem. No tak przynajmniej powiedział Jerry, no. Cześć Steven. Zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że sama dobroć. Popierdoliło mu się, no. Kurwa, ludzie dalej piszą podania do zaspo. U, pieniążek. A od kogo to?
zero zero do trzydzieści dwa. dziesięć zero.
Mm, aktualnie
Kurwa. Złotówka, tyle wiadomości.
Podejrzany, że tak
Abek wpłacił jeden złoty.
dziesięć cztery.
Misiaczku. First donate w życiu dla ciebie. Oglądam każdego live'a od klocków. A teraz sprawdź moje podanie na policjancika D C, Abek trzy.
Dobra, zobaczę potem pewnie. Później, dziękuję za złotóweczkę. Dzięki.
trzydzieści dwa plus dwa, kod czwarty dla dziesięć siedemdziesiąt dwa.
To jest snajper. Ładny w sumie jest inter interceptor. Podoba mi się. Samochód podoba mi się.
Abek Złoty, ta, potem, tak każdy pierdoli misaczku, to tylko chwilka trzy.
No stary, no. Ale nie chcę teraz, bo potem będziecie kurwa mi przychodzić na komendę i truć dupę kurwa o to, że wasze podanie zostało zaakceptowane. Na razie mamy akademię kurwa i są podania wstrzymane, więc tak na dobrą sprawę nie wiem, po co je piszecie. Ja to, ja to napisałem, że ten, że, że jest... Patrzcie w ogóle, prawy, prawy kierunkowskaz. Jedziecie w prawo i się sam wyłącza. Nic nie zrobiłem, sam się wyłączył.
siedemnaście plus dwa, dziesięć, pięć, dziesięć, siedemdziesiąt jeden, Rockford Hills.
dziewięćdziesiąt pięć plus jeden, dziesięć, pięć, ostatnie dziesięć, siedemdziesiąt jeden.
sto dwadzieścia dwa plus jeden, dziesięć, pięć na dziesięć, siedemdziesiąt jeden.
Tak, po streamie będzie sprawdzane, wiadomo. Jak to jest. Siada panie sierżant. Panie sierżant nie ma niebieskiej?
Czołem, czołem.
Koszulki? Panie sierżant? Chloe?
To ja może na pieszy pójdę z patrol.
Ostatnie dziesięć, siedemdziesiąt jeden.
Nie masz niebieskiej?
Yy, w praniu jest.
W praniu? O, a za ile ci się kończy to pranie?
No trudno powiedzieć, nie?
To mam nadzieję, że za dwie godziny podejdziemy do twojego domu i już będziesz miała.
Ale to jeszcze wyschnąć musi.
Obrane.
Tak w mokrej, no w mokrej to tak nie bardzo służyć, nie?
Wyschnąć?
osiemnaście plus dwa, kod czwarty, dziesięć, siedemdziesiąt jeden.
Ja ci sprezentuję może, co? Jakąś zwykłą niebieską, jeszcze jedną albo dwie.
No nie, no, znaczy...
Dostaniesz.
pięćdziesiąt pięć plus jeden, kod czwarty, ostatnie na dziesięć, siedemdziesiąt jeden.
No Chloe, ale no... To w takim, takim czymś to kapitani chodzą, no.
Dobrze, dobrze. No, no nie, no nie, no do porucznika prawie podobno, no.
No, no prawie, a ty się to taki porucznik jak ze mnie kadet, no. Na razie to wiesz.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem. Czekamy na wytyczne, co nie?
Abek wpłacił jeden złoty, to może ten jeden wyjąteczek. Streama oglądałem to tak jakbym był w akademii H.
sto dwadzieścia plus dwa, kod czwarty dla tego na Alta Street.
Do przodu kierowco, nie na linii pożarowej.
Przeprowadzamy kod szósty na Canis Mesa, końcówka rejestracji sześćset dziesięć. Na
Na parking pan, na miejsce pan zjedzie wyznaczone do parkingu.
Wiktorek wpłacił dwa złote. Ja też chcę atencji.
<laughs> Dzięki Wiktorek. Za to. Canis Mesa Offroad, właściciel Karl McCarley. Sprawdź go proszę.
Zielony.
W porządku. Dobra, proszę wszystkie szyby w pojeździe uchylić. Dobra, wszystkie szyby proszę uchylić.
Wszystkie?
No wszystkie, wszystkie, oczywiście, że wszystkie. Dobra.
Już.
Dlaczego pan się przebrał za medyka?
Odjedzie pan z miejsca interwencji.
Co pan ma na sobie?
Strój ten, właśnie.
zero pięć plus dwa.
Bo to było tak, jechałem na ten, na zgłoszenie.
Pobieramy jednostkę Mary.
I ten, i nagle nie wiadomo skąd i jestem na pillbox.
Aktualnie będziemy się poruszać jednostką Mary.
Słucham jeszcze raz?
dziesięć cztery, proszę o poprawienie dispatcha w takim razie.
Jechałem na zgłoszenie w Paleto. Nagle został ten, yy, obudziłem się w tym, na pillbox.
No, obudził się pan, no i co?
Jechałem, jechałem właśnie w stronę ten, w stronę szpitalu, wziąć służbowy ten, służbowe auto z powrotem.
Mhm. No wie pan, że pan nie stosował się do ruchów drogowych, do w sumie całego kodeksu drogowego.
sto jedenaście plus jeden, kod szósty do yy, Szarego Brabusa sześćset dwadzieścia, jest to Davis Avenue.
Rozumiem.
Jest pan medykiem z zawodu, rozumiem, tak?
Niedaleko technicznego.
I pracuje pan sam się. Tak, pracuje pan. Dobrze, dowód, dowód osobisty proszę, tożsamości, ubezpieczenie O C, prawo jazdy.
To w... ubezpieczenie.
Mhm.
U, to jest ubezpieczenie. Czekaj, o jest.
Dobra. Poczeka pan w pojeździe.
Jasne.
Egon Karma Curly. Już się dostał mandat.
zero pięć plus dwa, dziesięć pięć na Los Santos, jednostka Mary.
Kurwa, jaką kartiga słyszę na radio. Dobrze, panie Karlu.
Potrzebuję dziesięć osiem na niedaleko sklepu technicznego, dwa pojazdy jeżdżą wokół nas przy zatrzymaniu drogowym Humvee i szary Silverado.
W dzisiejszym będzie mandat w wysokości piętnastu tysięcy dolarów, kodeks drogowy, artykuł, artykuł odnośnie przekraczania prędkości w mieście oraz artykuł o przejeździe na czerwonym świetle.
sto trzydzieści trzy plus dwa, dziesięć pięć na dwadzieścia, kod drugi.
To jest pana w dniu dzisiejszym kara. Bardziej w sumie można powiedzieć potraktować to jako upomnienie.
pięćdziesiąt pięć plus jeden przeprowadzamy kod szósty do czarnego balera, dziesięć dwadzieścia Marathon Avenue.
W dniu dzisiejszym pan już otrzymał mandat z tego co widziałem, zgadza się?
Proszę.
Pan już dzisiaj otrzymał mandat, tak czy nie?
Dzisiaj nie kojarzę, żebym dostał. A tak, tak, no, tak, tak.
Otrzymał pan mandat w dniu dzisiejszym, tak więc będzie to kolejny mandat, tym razem większy. Jeżeli pan dalej się nie będzie stosować do kodeksu drogowego, będzie ten mandat większy i większy. Proszę o pod- czytelny podpis, imię i nazwisko wraz z datą dołączyć.
Jasne. Rozumiem.
Kurwa.
zero zero do siedemnaście.
Zgłoszę.
No, proszę o, o zareagowanie na dziesięć siedemdziesiąt cztery, a dotyczące
Dobrze, dziękuję za
trzydzieści dziewięć dla zero dwa.
komendy linii przekazania.
współpracę. Podąża pan dalej na szpital i udziela pomocy innym obywatelom.
trzydzieści dziewięć dla zero dwa.
Szerokiej drogi życzę. Odbiór zero dwa.
Mógłbyś powiedzieć na komisariat Vinewood?
Ja pierdolę.
Już pana sierżanta tam wysłałem się siedemnaście, bo chciał wyższą rangę.
No to w takim razie ja mam tam też podjechać, czy nie?
Mm, Wysłałem pana sierżanta, to myślę, że można na razie poczekać na wieść, wtedy my wtedy pojedziemy, jak sobie pan sierżant nie poradzi.
Jaki ma numer oznaki pan sierżant?
siedemnaście, przed chwilą go wysłałem.
Po tym komunikacie od pięćdziesiąt dwa?
Tak.
Dobra. No już długopisem już kurwa niech podpisuje, jak podpisuje, niech cokolwiek mi napisze na tym mail i niech przejrzy już to, bo...